Witam. Dzieciaki mnie ściągnęły. O, tam widzicie, jeep nas stoi. E, nasza wiejska kałuża do moczenia się. Tu jest do tenis, baseny. I tutaj jest wyjazd na z drugiej strony z tego, z tego naszego Heshan Country Garden. No, niestety to jest dla e, mieszkańców. No niestety kartę trzeba wykupić. To wychodzi dwadzieścia pięć wejść, dwadzieścia pięć wejść i e, czterysta R M B, czyli szesnaście R M B na głowę, dziesięć złotych od sztuki, bez względu jaki jest. No tu dzieci, tu mężczyzn, tu mężczyzn. Dobra, nie będziemy wchodzić. Oh, where are you going, Horus? Co? Aha, to jest basenik tu do starszych, tutaj metr czterdzieści, a tu są dla dzieci. Oczywiście Horus nie wytrzyma bez wody. Codziennie mówi, tata, idziemy na wodę, idziemy napływać. No, tu mamy ładnego cerbera. No, show me your face. Hey, hey.
No, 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 no.
Why not?
It's so ugly.
No, you're a good girl looking.
No, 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 no.
No.
No, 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 no.
I put you on.
I don't like it. No, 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 no. I so, so ugly. No, no, you don't.
<laughs> Okay.
You, you can't do it.
No, I'm. I just make it. They will be. You will be on YouTube.
No, no. You No.
Yes. I can show you my. I make lots of movies for kids. I make lots of movies for you, for kids. I make a hundred seventy movies.
You can't.
Yes.
It's so ugly. No, you can't.
No, no, no.
You can't.
No, that's my decision. You are good or not good? You are good. You're good looking.
No, YouTube, no.
Okay, that's you. Okay, you got. You don't have nothing to worry. Hey, kids. No oczywiście jakieś tam dziewczyna studentka nie chce się za siebie pokazać, ale i tak się pokazała. Mamy ładnego cerbera. Ona odbiera bilety. A tam jest trzeba pokazać i... No, ale mówię, co jest tu? No, z, e, zdarzają się, no rzadko, ale się zdarzają w-, ładnie zbudowane Chinki. No ale ubierze się to w takie te swoje stroje się ubierze, że ona nie wiadomo później, czy to jest chłop, czy baba. Wiesz? E, wszystko zniszczy swoimi tymi, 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 tymi strojami. No tu nie ma ni dzieci same. Dobra, Horus. Cześć, Horus.
Nie chcę. Dobra, chowamy kamerę, idę poczytać książkę. Czytam mam książkę, a zaraz wam pokażę, co ja tam czytam. Muszę poszukać. A, człowiek się człowiek uczy się uczy, dobra. A, tutaj jest z boku są tenis. No. Asian Helcert. No, jedną ręką trudno. A tu widzę za płotem, widzicie, za płotem tam korty tenisowe.